Cześć kochani, dzisiaj sobota, mam więcej czasu na przyrządzenie śniadania i wiecie co, robię sobie taką pizzę z patelni. Tutaj już sobie usmażyłam na patelni, zrobiłam tak, 4 jajka, 30 g majonezu, może być też jakaś tłusta śmietana gęsta i miałam 200 g sera żółtego. Wszystko to połączyłam dokładnie i wylałam na patelnię rozgrzaną, po czym przykręciłam sobie ogień i tak pod przykrywką 15 minut i ona wygląda tak. Teraz będę ją przerzucać na drugą stronę. Może mi to wyjdzie, bo chciałabym nałożyć dodatki na nią i jeszcze podpiec. No nie wiem, czy to mi się uda. Ciężko się dostać do koleżanki. No. Ale może się uda. Nie chcę jej przedziurawić. No, prawie, prawie. Wiecie co? Może zrobię to tak, że wezmę talerz. O, dobra, jest! Jaka piękna! Wow! Patelnia brudna jak skurczybyk. Do wymiany. Z przodu i powiem Wam, że ja ją kupowałam w Ikei i ona jest całkiem niezła. Fajnie w ogóle nie przywiera na niej nic. No wiadomo, to z spodu to już jest agonia do wymiany. Wow, jaka piękna pizza. Pizza, pizza, pizza. Dobra, i teraz ją sobie przerzucę z powrotem. Także takie machnią. O, dobra. O, widzicie, jeszcze tutaj w jednym miejscu nie była do końca podpieczona. Wow. Chciałam ją przesunąć, ciężko się przesuwa. Dobra, i teraz tak. Ponieważ nie mam żadnego przecieru pomidorowego, to niestety muszę użyć keczupu. <clears throat> O, już tak. Ja mam pudliszki, gdzie widzicie? Kurczę, za blisko mam ten, o, keczup pudliszki. I sobie tutaj, o, łyżka to będzie, taka niepełna łyżka to będzie trochę za mało. Przerwę na chwilę. I słuchajcie, na chwilkę przerwałam, bo ja tam miałam muzykę w tle i nie wiem, czy mi tam gdzieś nie zablokują. Przez to wiecie, filmiku. Ale no teraz wyłączyłam, jak coś po prostu to najwyżej pokażę Wam jeszcze, pokażę Wam po prostu, zostanie obraz, a ja dogram najwyżej jeszcze raz głos. Wgram jakby od nowa ten filmik. Teraz dodam sobie jakieś przyprawy.
Tu mam bazylię na oknie, także może być jak najbardziej do tego. Ona już jest taka trochę, wiecie, zdechła, że tak się wyrażę. Nie podlałam jej i mało listków w ogóle już ma, bo ostatnio, wiecie co, robiłam sobie też pesto z czego? <clears throat> No, pesto z bazylii. I właśnie oberwałam ją, także tu już mało co praktycznie zostało. Także akurat to sobie już wykończę, żeby nie marnować, bo to już nie ma sensu tego trzymać, bo już praktycznie cała jest oberwana. Także tak jak mówię, już takie zdechłe te listki. Dobra, i to jeszcze po przyprawy. I tak, dołożę sobie tutaj zioła. Trochę mi się sypło. Zioła. Dołożę sobie jeszcze oregano, żeby to miało jakiś smak. Dobra. Czyli bazylię mamy, świeżą, oregano, zioła. I ja jeszcze tutaj dam troszeczkę może soli. Ciuteńkę soli. <clears throat> Troszeczkę wcześniej soliłam też ciasto i troszkę pieprzu dałam, także już nie będziemy. I teraz tak, moje dodatki, czyli papryka. O. To, co było w domu, słuchajcie, wy możecie mieć żółtą, zieloną paprykę. Dodatki oczywiście jakie chcecie do pizzy, czy na przykład pieczarki. Ja tu mam jeszcze szynkę, taką wiecie, swojską, fajną, nie żadną tam ze sklepu. Mam też cebulkę. O, cebulka. Mam tutaj jakieś pomidorki koktajlowe. Akurat resztkę powiem Wam, że mega mi smakują. Prawie sama zjadłam całe opakowanie. Mimo tego, że mam dostęp do pomidorów takich swojskich z działki. Te mi gdzieś bardzo, bardzo smakowały. Tak, no i tutaj mam jeszcze resztkę mozzarelli, żeby to, wiecie, tak fajnie się zapiekło. Znaczy resztkę mozzarelli, no miałam opakowanie po prostu otwarte w lodówce, więc tutaj dołożę. I słuchajcie, to wszystko. I ja w tej chwili jeszcze włączę na 5 minut to, żeby się fajnie zapiekł ser. Włączę na gaz, także widzimy się za chwilę. Słuchajcie, moja pizza z patelni wygląda tak. Trochę tu musiałam czekać więcej niż 5 minut, bo dopiero mi się, widzicie, mozzarella rozpuszcza. Ale już zdjęłam ją. Nie chcę po prostu, słuchajcie, dłużej jej trzymać, żeby ona też się za bardzo nie wysuszyła. Więc w tej chwili sobie ją przełożę na talerz i zajadam moje śniadanie.
Ja już oczywiście też do śniadania mam herbatkę zrobioną. Ona taka już prawie ostygnięta, bo zanim zrobiłam tą pizzę, to już mi wystygła, bo robiłam wcześniej, także sobie kroję. I taką sobie oto nałożyłam porcyjkę, także teraz będzie test na żywo, jak wyszła. Jest taka fajna, w ogóle puchata, wysoka, widzicie? Dobra, bardzo dobra, fajna, gorąca, wyrazista. Pycha. Zobaczymy, ile zjem kawałków. Cała pizza to będzie miała chyba około 1000 kalorii, a całej to nie zjem. Jeden, może dwa kawałeczki na śniadanie i to wszystko. Powiem Wam jedną taką sugestię. Jakbym robiła drugi raz, to sobie jeszcze te składniki, na przykład paprykę, cebulę, szynkę, to sobie jeszcze podsmażę osobno. W międzyczasie, jak będzie się pizza robiła, podsmażę sobie i wtedy już nie będą one, bo takie są dość surowe. Ja akurat takie lubię, ale może nie wszyscy lubią. Ale chętnie też bym właśnie spróbowała takiej bardziej, żeby były miękkie te warzywka. Słuchajcie, jest mega. Powiem Wam, że im dalej w las, tym jest, po prostu jestem zachwycona. Jest naprawdę bardzo dobra. To ja zajadam mój drugi kawałek, a później sobie robię kawkę. No i słuchajcie, ja zjadłam dwa kawałki, bardzo dobra jest ta pizza, więcej już nie jestem w stanie zjeść. Także polecam Wam, jest naprawdę bardzo dobra, pierwszy raz zrobiłam. Polecam wszystkim, składniki dowolne. I słuchajcie, kawa musi być. Kawa oczywiście w nowym kubku z Pepco. Powiem Wam, że jest mega i mega smakuje. Także dzisiaj latę.
I moja kawusia gotowa. Wymieszam sobie zaraz łyżeczką i idę sobie chwilkę odpocząć.